Cześć, witam w nowym filmie. Dzisiaj chyba sprawdzę ten silnik, jeśli chodzi o próbę olejową, i może uda się go już złożyć w całość, skompletować. Co mogę powiedzieć na samym początku? Ogólnie rzecz biorąc, podłożyłem jeszcze pod sam silnik oprócz kartonu jeszcze kartkę papieru, żeby było lepiej widać jakieś wycieki oleju ewentualne. I pierwsze, co się rzuca w oczy, pierwsze, co widać, no to jest jakaś tłusta plama. Z tym, że jest ona obok wałka, pokrywie od sprzęgła. Tam idzie uszczelniacz, podkładka filcowa i możliwe, że delikatnie się tam poci. Z tego, co widziałem, sporo użytkowników ma z tym problem i chyba to jest normalne, że tam delikatnie to miejsce, to połączenie się poci. Jeśli będzie tylko to, to w zasadzie próba olejowa zakończona pozytywnie i można montować silnik w całość, tak jak już powinno być. Dlatego już dłużej nie gadam, tylko wyciągnę ten silnik i zobaczę, co pod spodem tam na mnie czeka. Nie jest tak różowo, jak myślałem. Tutaj plama największa, chyba z tego miejsca, gdzie wałek idzie w pokrywie sprzęgła. Tutaj kolejna plama. Tu mi się wydaje, że to jest przy połączeniu pokrywy i karteru. To pytanie jeszcze, czy to wina może coś z pokrywą, czy z uszczelką, ale najgorzej to chyba chodzi o to. To jest ostatnia plama i ona przebiega po środku. To jest chyba na połączeniu dwóch karterów. Trochę szkoda, bo jednak w innych miejscach wszędzie jest sucho, to się jakoś, ten olej się w każdym razie nie wylał, to się spociło trochę wszystko. Dlatego jeszcze przejrzę kartery, jak to na nich wygląda, czy tam jest zapocone, czy jest mokre. Zaraz dam relację i pomyślę, co z tym zrobić. Zajrzałem jeszcze do komory korbowej. Trochę sobie tu świecę latarką, żeby dobrze wszystko dojrzeć. Wygląda mi na to, że nie ma tutaj żadnych wycieków. No to oczywiście na plus wszystko ok. Jeszcze to postaram się przejechać palcem, czy nigdzie nie jest jednak tłuste. I jak widać, nawet ten uszczelniacz stary, ta połówka od wału dobrze uszczelniły się w tym miejscu. Tutaj też nie widzę żadnych, żeby jakiś tam olej wyciekał.
Dobrze, także stwierdzam, że jeśli chodzi o uszczelnienie komory korbowej, powinno być ok. Teraz zobaczę od spodu, jak wygląda to na łączeniu karterów i łączeniu pokrywy z karterem. Przemacałem silnik od spodu. Jak widać po moich palcach, jest to lekko tłuste. Gdzieś tam się zapociło. No właśnie, teraz pytanie, czy to się zapociło, czy może to są resztki smaru, który był położony na uszczelkę. No, ja sam nie wiem. Nie wiem, co o tym myśleć. Nigdy też nie składałem silnik na smar i uszczelki. Zawsze były uszczelki i jakiś silikon. Zapytam kogoś, kto się zna lepiej w tym temacie. Jeszcze raz zobaczę w różnych miejscach. Jeszcze z przodu może. Ale to jak sobie wytrę ręce, bo teraz nic nie zobaczę. Spojrzę, czy jeszcze gdzieś może jakiś wyciek ewentualnie mógłby być. I tak jak mówiłem, jeśli nawet jakiś wyciek delikatny, zapocenie jest, to nie jest żaden dramat. Dam trochę uszczelki w płynie i powinno pomóc, ale chciałbym to jednak złożyć na samej uszczelce i smarze. I nie wiem, jak to wyjdzie, zobaczę. Jest następny dzień. Zostawiłem jeszcze silnik na jedną dobę. Położyłem pod niego czystą kartkę papieru. I jak widać, jest tylko jedna plamka. I znowu nie wiem, co o tym myśleć. Przyjrzałem silnik od spodu, ale tam nie widać żadnego zapocenia. Tutaj tych dwóch plamek, gdzie ostatnio były, też nie ma, więc pytanie, czy te plamy powstają może od tego smaru, który gdzieś tam wyszedł koło uszczelek. Przyjrzę się jeszcze raz dokładnie tym karterom, miejscom, gdzie się one łączą i gdzie się łączą z pokrywą. I ostateczny werdykt, czy daję uszczelkę, czy smaruję jeszcze uszczelką w płynie, podam Wam pewnie, jak już przejdę do składania wszystkiego. Silnik dostał ode mnie jeszcze jedną szansę. Zostawiłem go znowu na 2 dni. I jak widać, znowu są plamy od oleju. Gdzieś tam jednak się lekko poci. Przyjechałem jeszcze ręką od spodu i na ręce zostały ślady po czymś tłustym. Dlatego nie będę dawał samych uszczelek. Dam jeszcze uszczelkę w płynie. Akurat mam taką markową. Na pewno się sprawdzi. A co do samego tego uszczelnienia, to nasunęła mi się do głowy taka teoria, Że te kartery, te obudowy seryjne, one mogą być na tyle słabo wykonane już fabrycznie. No wiadomo, jakie były wtedy czasy. Zresztą to jest motorower. To miało jeździć tanio, a że czasy były jakie były, to też miało się nie psuć, o ile to możliwe. Dlatego, no i też były o wiele gorsze technologie wykonywania niż dzisiaj. Dlatego te wszystkie elementy są dosyć proste, wykonane prostymi metodami i jak się okazuje, te kartery też pewnie nie są wykonane jakoś super idealnie. Nawet na grupie na Facebooku spotkałem się z takim wątkiem odnośnie dobierania tych karterów. Ktoś tam chciał kupić tylko jeden karter i oczywiście zaraz fala komentarzy, że jednego się nie kupuje, że muszą być dobierane i tak dalej. I też ciekawa rzecz mi przyszła do głowy po czytaniu tych komentarzy, bo właśnie tam osoby różne pisały, że te kartery już seryjnie na tyle kiepsko są wykonane, albo nawet fabrycznie były dobierane już fabrycznie losowo, że tak naprawdę te numerowanie to niedużo daje w przypadku tych karterów. Chociaż według mnie no jednak te numery coś dają, jeśli są takie same, jeśli są kartery do pary. Zawsze lepiej niż gdy są dwa inne, z innych numerów. Natomiast jaka jest prawda, nie wiadomo. Na pewno elementy z tamtego okresu pozostawiają wiele do życzenia, a tutaj już się wiele nie będę namyślał, tylko dam uszelkę w płynie na uszelkę papierową. Oczywiście niedużą ilość, żeby to tam gdzieś po bokach nie wypływało. I to powinno już tak się skleić, że nie powinno być problemów żadnych z uszczelnieniem tego. No i druga sprawa, te rometowskie śruby z nacięciem płaskim na płaski wkrętak, żeby docisnąć z dużą siłą, z odpowiednią siłą, no bo wiadomo, że nie może być też zbyt duża. To też nie jest takie proste, bo ten wkrętak się ślizga po tym łbie od śruby, potem niszczy przy okazji tę śrubę, ale ciężko jest dokręcić ją naprawdę solidnie. Jak to chciałem zrobić kluczem dynamometrycznym na 12 Nm. Nie udało się, bo ta końcówka się ślizga po tej śrubie. Dlatego po tym wszystkim stwierdziłem, że tak jak mówię, dam uszczelkę w płynie, dokręcę to Płaskim wkrętakiem na tyle, na ile mogę, bo i tak nie mam takiej siły w rękach, żeby dokręcić to tak jak kluczem dynamometrycznym na 12 Nm. Dlatego to dokręcę na tyle, ile mogę. Tutaj też mogły się pojawić jakieś wycieki od spodu, bo właśnie może ta siła dokręcenia była zbyt mała, kiedy teraz, tak jak teraz są skręcone. Dlatego gotowy już silnik skręcę tak mocno, jak tylko będę potrafił. No i co tu dużo więcej mówić. Teraz te obudowy są puste w środku, nic tam nie ma. No może poza wałkiem kopniaka. Dlatego jeszcze będę musiał zamontować, zainstalować całą skrzynię. Oczywiście wał tutaj przyjdzie. Po regeneracji to wszystko opowiem, jak już przejdę do samego wału. Jeśli chodzi o kopniak, będę musiał założyć również sprężynę, te miski. No i wszystko się okaże, jak będę to składał. Dobra, tak jak mówię, rozkręcam to i przejdę już, kiedy się wezmę typowo do montażu. Spuściłem olej z silnika. Teraz zdemontuję pokrywę od sprzęgła i znowu te dwa kartery od siebie rozdzielę. Wyczyszczę wszystko z tych pozostałości oleju. Zdejmę wałek i to będzie chyba na wszystko dzisiaj. No, bo znowu nie mam czasu, nie miałem czasu. Myślę, że w tygodniu jakoś wrzucę jeszcze film z dalszymi postępami. No zobaczę, może się uda w tygodniu skończyć ten silnik. Natomiast dzisiaj, jak mówię, zatrzymam się na tym etapie, jak pokazuję. A na koniec jeszcze, jak mi się uda, to pokażę Wam mój patent na ustawianie wałka startera w tym silniku. Rozmontowuję kartery i zauważyłem, że w tym miejscu tutaj jest suchutko, czyli tak jakby się tutaj olej nie dostaje. I to mnie trochę zdziwiło, dlatego że często miałem tak, i na przykład jest tak w tym silniku Romet Sport, który już na moim kanale jest, to znaczy jest kilka filmów o nim. Tam na przykład tutaj było takie wyrwanie i się olej tak czy siak dostawał w te rejony. I się tak zastanawiam, dlaczego właściwie jest tak to przemyślane, tak skonstruowane, dlaczego to akurat nie ma oleju. No bo właściwie on tam nie przeszkadza. Można powiedzieć nawet, że trochę może by pomagał, bo tutaj się te elementy obracają No nie podczas pracy silnika, ale to jest wałek rozrusznika. Podczas próby uruchomienia silnika tutaj się obraca to. Tutaj gdzieś tam olej może nie dotrzeć i gdzieś tam się delikatnie przyciera. Nie są to jakieś duże rzeczy, ale gdyby to był olej, to jest zawsze spokój, zawsze pewność, że to będzie smarowane. No właśnie, i podczas uszkodzenia ten olej tak czy siak się dostaje, przynajmniej mi się tam z tym nic nie działo negatywnego. I tak się zastanawiam, dlaczego jest to tak przemyślane, czy to może jednak powoduje jakieś negatywne skutki. No nie wiem, piszcie w komentarzach, chętnie poczytam, może ktoś ma jakiś pomysł, jakąś swoją opinię na ten temat, dlaczego to jest akurat tak rozwiązane. A jeśli chodzi o ten silnik, to jak widać, pokrywa zdjęta, teraz jeszcze te śruby od karterów też zaraz już ściągnę i rozpołowię te kartery. Ale ten mój patent na wałek rozrusznika pokażę Wam już chyba teraz. Nie wiem jeszcze, ile czasu mi zajmie doprowadzenie tych karterów do ładu i składu, bo jeszcze będę musiał wszystko wyczyścić z tego oleju. Jak to rozpołowię, jeszcze pewnie trochę się go porozlewa. Chciałbym to wszystko wyczyścić. Dlatego, żeby zdążyć z tym wszystkim, bo już mi się czas kończy, pokażę ten patent na przykładzie karterów od Rometa Sport, od tego silnika drugiego, który składam. I tak, czynność pierwsza, numer 1. Instalujemy, montujemy ten wałek rozrusznika w prawym karterze, tak żeby ten wypust trafił tu, gdzie ma trafić tak naprawdę docelowo, czyli w to miejsce specjalne w karterze. Następnie przytrzymujemy go sobie z drugiej strony na przykład, tak żeby on nie wypadł, bo będziemy musieli teraz ten karter z tym wałkiem przyłożyć do drugiego karteru, tak żeby wałek trafił na swoje miejsce. I teraz, kiedy trafi już na swoje miejsce, to staram się tym wszystkim nie poruszać tak, żeby on był w takiej pozycji, jakiej powinien być. I teraz, jeśli tutaj mamy czystą powierzchnię odtłuszczoną, to tak jak ten wałek stoi, sobie możemy na przykład markerem zaznaczyć, jak ten wypust powinien, w jakiej pozycji, pod jakim kątem na przykład sobie poprowadzimy, możemy poprowadzić taką linię prostą względem środka tego otworu i na przykład potem zrobić drugą linię pod kątem, tak jak powinien iść ten wypust, i sobie zmierzyć ten kąt, który tu powinien być. Ale mówię, najłatwiej chyba go odrysować albo nawet zaznaczyć delikatnie jakimś śrubokrętem, jakimś wkrętakiem ostrym tutaj drasnąć te kartery, to już nawet na przyszłość będzie łatwiej montować taki wałek. I jeśli tak sobie to oznaczymy i następnie zamontujemy tutaj ten wałek, tą skrzynię, to wszystko co trzeba, będziemy od góry na to nakładać ten prawy karter, to idealnie nam wskoczy wszystko w swoje miejsce i nie będzie z tym problemów, nie będzie się trzeba potem bawić, że przy składaniu, przy montażu tych dwóch karterów jeszcze gdzieś tam delikatnie ustawiać, przestawiać to tak, żeby wskoczyło. Będzie trochę ułatwione zadanie. No dobra, ja też chcę to zrobić, dlatego zaraz ja to zrobię. Tu już poza kamerą, bo nie dam rady tego nagrać. Mam tylko dwie ręce. Tak jak mówiłem, wszystko zrobię. I odrysuję to sobie i pokażę Wam, jak to wygląda już finalnie. Zrobiłem jak mówiłem. Zobaczcie od góry, jak to wygląda. Tak to powinno być. Przyłożyłem tamten karter z tym wałkiem. Złączyłem je, następnie podniosłem tamten prawy karter. Także wałek został w tym lewym. I teraz jest jego pozycja tak, jak powinien być, jak normalnie jest w silniku, w zmontowanym silniku. I sobie odrysowałem na dole najpierw pisakiem, flamastrem, potem jeszcze zaznaczyłem z dwóch stron dwie krechy wkrętakiem zwykłym tam, żeby tylko było widać to. I jeszcze wziąłem sobie kątomierz, żeby sprawdzić, jaki tu jest mniej więcej kąt, i wychodzi na to, że tutaj, by tak przyjąć linię prostą, to jest mniej więcej jakieś 15-20 stopni, coś takiego. Oczywiście to zależy też dużo od naszej dokładności, bo jak ktoś to zrobi mało dokładnie, może się okazać, że jednak jakieś minimalne poprawki przy montażu mogą być potrzebne. Natomiast jeśli ktoś to zrobi dokładnie, precyzyjnie, w miarę przynajmniej precyzyjnie, to powinno się wszystko udać i powinna być dobra pozycja już ustalona. I to zawsze ułatwia montaż takiego silnika. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem. Trzeba będzie w końcu ten silnik złożyć. Szykuje się też mała niespodzianka na kanale, to znaczy nowa seria filmów. No i jeszcze muszę przecież złożyć te dwie motoryny.
Dlatego obserwujcie, oglądajcie, komentujcie. Sami widzicie, że ja też wielu rzeczy się tutaj uczę. Jeszcze raz dzięki i do zobaczenia.